Cześć moi kochani, z tej strony zawszeoki, słuchajcie, dzisiaj jest kolejny zestaw do robienia slime, który zakupiłam w sklepie TK Maxx. Dobrze wiecie, że niestety sklepy w TK Maxx są rzadko do spotkania, ale jeżeli Wy macie gdzieś w swojej okolicy, to koniecznie tam zajrzyjcie, ponieważ jak się sama dowiedziałam, przez przypadek można tam dostać różne slimy i to jest mój taki pierwszy zestawik od nich. Chyba tak, znaczy no nie miałam takiego zestawu, to jest świecący w ciemnościach slime, podstawowy, zielony. W każdym razie jestem naprawdę bardzo ciekawa, bo jakby nie patrzeć, pamiętam w księgarniach te zestawy kosztowały po 40 zł. Tutaj jest 19,99. Koniecznie zostawiajcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale. I dużo zdrowia Wam życzę, ponieważ ja się rozchorowałam i jakiś wirus mnie złapał, ale mówię, nagrywanie filmów mi mega poprawia humor, więc przyszłam tutaj nagrać taki zestawik. Dobra. Otwieramy. Nie podoba mi się grafika. Jest tutaj to jakiś taki gościu, który coś eksperymentuje ze slime'em. Powiem tak, slimy nie są jakieś takie straszne. Mnie bardziej odstrasza to pudełko, gdybym ta grafika była zasłonięta ceną. Tu jest ta cena gdzieś z przodu. I przez to nie widziałam tej twarzy. Przysięgam, że gdybym <laughs> widziała tę twarz taką przestraszoną slime'em, to nie wiem, czy bym się zdecydowała na zakup, ponieważ slimy są przyjemne. No nic, moi drodzy, ja to otwieram, jestem naprawdę bardzo ciekawa. To mi przypomina jeden zestaw, który testowałam, ale dobra, sprawdźmy to. Jest przezroczysty klej. Fajne grafiki, standardowo fajne buteleczki. Tu jest, to jest katalizer, dobra, to jest aktywator ich, nie wiem co tam jest, zaraz będziemy wąchać. To jest ten proszek, który powoduje, że świeci w ciemnościach. To jest kolorek do slime, tutaj zrobili taki płynny zielony, on jest dość intensywny, więc podejrzewam, kropelka wystarczy. Jest patyczek tutaj oczywiście drewniany i jest instrukcja obsługi, podejrzewam, co mniej więcej zrobić. Ok, czyli jest tutaj jakiś przedział czasowy, ile trzeba czekać, wszystko jest w języku angielskim, ale ja wiem, że wy sobie radzicie. Wait a few minutes, czyli nie ma jakiegoś takiego przedziału czasowego typu 30 minut, jak często zdarza się w slime'ach z Biedronki. Ale no dobra, mniej więcej wiemy, jak robić ten slime. Step 1, step 2, 2, 3, 4. Są tylko 4 kroki uwagi, ale mniej więcej wygląda to tak, że dodajemy klej, aktywator, możemy w środku lub potem dodać barwnik. Ja nie wiem, czy chcę, żeby mi świecił w ciemnościach, już ten efekt znamy. Jeżeli nie widzieliście slime'a świecącego w ciemnościach, to koniecznie sprawdźcie w innym filmie na moim kanale, bo było ich dość sporo. Też pamiętam, coś ze slime boxem robiłam, jak i z innymi rzeczami, ale dobra. Ja dodam kolor Przed aktywatorem, ponieważ nie chcę się potem brudzić. I przede wszystkim zrobię taki odcinek, gdzie to te pudełeczko wykorzystamy do zrobienia slime'a, ponieważ to służy do tego oczywiście, moi drodzy. Ja często robię w innych pojemnikach, ale chciałabym dzisiaj zrobić w tym, tutaj jest jakiś taki, chciałabym to oderwać, dobra, nie będę się tym bawić, to jest takie coś, zobaczcie, czekajcie, widzicie, na czym wisiał ten slime na półeczce, no dobra. Dodam cały klej, klej jest dość gęsty, czyli na takie kleje od razu uważam. Kleje gęste bardzo szybko poddają się aktywatorowi i robią się takie, no niefajne szybko, jeżeli przesadzimy z tym aktywatorem oczywiście. Na przykład tak jest z klejem ze Slime Boxa, te, które dotychczas testowałam, są bardzo gęste, no i z tym aktywatorem trzeba uważać, bo one się po prostu robią szybko twarde. Dobra, okej. Można by jeszcze wypłukać lekko wodą, ale my nie będziemy się już tak o to starać, a raczej ja nie będę. Przechodzę bez tego jakby coś, bez tego proszku fluorescencyjnego i dodaję ich aktywator, który przyda się jeszcze nie raz zapewne, ale dobra. Okej, jest zabezpieczone, to jest bardzo fajne. Tylko teraz jakoś mądrze to muszę otworzyć, żeby się po prostu, no, nie oblać tym, ponieważ jest to bardzo intensywny barwnik i bardzo ciężki do ściągnięcia ogólnie z odzieży. A co dopiero ze skóry. Dobra, jest tutaj taka dziurka, bym powiedziała. I wlewam go troszeczkę. Okej, będzie to bardzo intensywne. Zamykam szybciutko, póki się jeszcze nie pobrudziłam. Przybliżę Was troszeczkę, żebyście widzieli lepiej. Ok, i zwykły drewniany patyczek. Jeżeli szukacie takich patyczków za darmo, to są one we wszystkich sklepach spożywczych. Wystarczy, że zapytacie się ekspedientki, czy możecie wziąć sobie jeden, więcej niż jeden i macie zapas do slime'a. Dobra, teraz muszę ten barwnik wymieszać. Bardzo fajne kolorki powstają, przypominają mi się kolory palm, różnych naprawdę liści, które można zobaczyć w Ikei. Kojarzy mi się ten kolor z przedziałem ikeowskim roślinnym. Nie wiem, czy ktoś z Was był w Ikei, no na pewno ktoś z Was był. Dobra. Mniej więcej to tak wygląda. W kamerze wygląda to na odcień jaśniejszy. Tutaj u mnie jest on o wiele bardziej intensywny i nie wiem, czy to przez to, że nie użyłam takiego rozświetlenia lekkiego akurat podczas tego nagrywania. Ale dobra, mniej więcej staram się zawsze Wam opisywać ten kolor, ponieważ no czy tego chcemy, czy nie, kamera nie zawsze w 100% odda oryginał, jaki mam tutaj. Ok, teraz jest aktywator. Jeszcze sobie spojrzę, do instrukcji obsługi, ile go użyć, ale chyba będę to robić bezpiecznie po kropelce. Ok. Ten aktywator nie jest zabezpieczony, ja go powącham. Przypomina mi z zapachu płyn do soczewek, więc może będzie pozytywnie? Mam taką nadzieję. Wlewam go troszeczkę. Pierwszą część, widzicie, powstała taka plama. Okej, i już powstaje slime i mega mi się to podoba. Wow, jak dobrze, że dodałam na razie tak mało. Wow, ale to jest super, wygląda jak taki lizak. Jezu. Okej. Ten pojemniczek jest super pod tym względem, ponieważ zazwyczaj plastikowe się nie sprawdzają, pamiętam na samym początku swojej drogi. Ale ten slime świetnie odrywa resztki. Taki mały minus niestety takich patyczków drewnianych jest to, że one szybko się łamią i już czuję, że naciskam bardzo mocno i kto wie, czy może w dalszej części on nie pęknie. Ale dobra, zbieram cały slime, tutaj co mi zostało. Ło, trochę będzie z tym zabawy, ale pokażę Wam cały proces, bo zazwyczaj go skracałam, ale też żebyście widzieli, że podczas zabawy slime'em tak jakby no nie możecie się poddawać, mieszacie, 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 obserwujecie i wtedy podejmujecie jakieś kolejne działania, bo bardzo często popełniacie taki błąd, że dodajecie za dużo aktywatora. Ja nawet jeżeli staram się jakoś trzymać się tej zasady, chociaż jeżeli są mega drogie zestawy, to się nie trzymam tej zasady, ponieważ wymagam więcej od drogiego zestawu, że trzymam się tej instrukcji obsługi, ale zazwyczaj staram się dodawać mniej tego aktywatora na początku. Na przykład przy Elmer's ten zestaw był drogi, 75 zł, Boże drogi. I dodałam cały aktywator, żeby sprawdzić, jak sobie ich slime z tym poradzi, no ale jak widać słabo. Taki hit, trochę kit ktoś napisał w komentarzu. <laughs> Tak, racja, tak. Dobra, jeszcze trochę mogę dodać. Wydaje mi się, że to musi być ten płyn do soczewek z sodą. Dobra, dodałam dalszą część aktywatora. I już to się zachowuje o wiele lepiej. To musi być płyn do soczewek. Boraks jeszcze inaczej działa na slime. Nie wiem, czy testowaliście boraks. Słuchajcie, często mnie pytacie, gdzie kupić boraks. W zwykłym sklepie z chemią. Albo na Allegro przez internet i tyle. To nie jest skomplikowane, żeby dostać ten boraks. Ale też z nim trzeba uważać. Dobra, okej. Mniej więcej ten slime zachowuje się naprawdę fajnie. Trochę mi się przykleiło do patyczka drewnianego, ale to jest standard patyczków drewnianych. Chcę go sobie wziąć do ręki teraz. Pozbieraj to wszystko tutaj, co mamy w pudełeczku.
Dobra, mamy mniej więcej. Trochę mi się klei, ale nie ma jakiejś takiej tragedii. Więc chyba jeszcze sobie, wiecie co, zrobię standardowo. To, co robię zawsze, ale mi to ucieka. Dam na dłoń aktywator, ponieważ moim zdaniem jest on dla mnie bezpieczny. Podkreślam, dla mnie. Dla Was może być niebezpieczny. Możecie mieć wrażliwe dłonie. Ja też mam wrażliwe dłonie, ale u mnie się to inaczej ukazują efekty uboczne wrażliwych dłoni. Słuchajcie, mega jestem zadowolona z tego slime'a. Zobaczcie, jaki on fajny jest. Wow. Trochę się jeszcze klei, ale właśnie dzięki temu możemy... Czekajcie, przesunę to pudełeczko, bo mi cały czas ostrość ucieka. Jest pięknie. Klei się on. Klei się, zobaczcie, ale robimy kluskę śląską, tak to sobie nazwałam zawsze. Nazwałam sposób, a nie wymyśliłam sposób jakby coś. <laughs> Więc nasza kluska śląska zawsze nas z opresji wyciągnie. I zachowuje się naprawdę super. Super klej, super aktywator, podejrzewam w 99%, że no i jest to ten płyn dosoczowy, który o wiele lepiej oddziałuje na slime, ale boraks nie jest taki zły jakby coś. Tylko po prostu ja go rzadziej używam. Może się przerzucę na boraks kiedyś. Ale mega jestem zadowolona z tego zestawu. Przyznam szczerze, że mi się on podoba. Serio. Dawno nie byłam tak zadowolona z zestawu, bo te zestawy lubią nie wychodzić. <laughs> Nie oszukujmy się. Czekajcie. Ło, zobaczcie. Zabawa, a tu ostrość mi nie wchodzi. Touch, no touch, touch. Zobaczcie, ło. I odchodzi to bezproblemowo. Mega jestem zadowolona, moi drodzy. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie, co jest tam ostrością, czyżbym musiała nowy aparat kupić? Nie, masakra. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa!